Witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy. <clears throat> Mam nadzieję, że będzie to ostatni film. Trochę już ochłonąłem, ale nie do końca. Dopóki o tym nie myślę, to jest spokój. Dopóki jak zacznę myśleć, to nóż w kieszeni mi się otwiera. Żeby nie przedłużać, a patrzyłem, <laughs> to złośliwość rzeczy martwych, ten mój trzeci film, to z tą przerwą. Później obejrzałem. Dobra, nie będziemy do tego wracać. Mam nadzieję, że dzisiaj patrzę, że wszystko się na razie świeci, to będzie działało do końca. Nie przedłużajmy. <clears throat> Proszę Państwa, <clears throat> w poprzednich filmach już dokładnie powiedziałem, o co chodzi z tym gwałtem. I teraz kto jeszcze? Kolejni pokrzywdzeni. Kolejni pokrzywdzeni. A, nawet jeszcze tytułu sobie nie wymyśliłem. Dobra, do tego filmu. To się doklei. Nie, słuchajcie. <clears throat> Kolejnymi pokrzywdzonymi są świadkowie. Ktoś powie, no... Aha, muszę zapisać świadkowie. Prokurator. Bo bym zapomniał. <laughs> Prokurator. Dobra, świadkowie. Dlaczego pokrzywdzeni świadkowie? Proszę Państwa, trzeba najpierw zastanowić się, dlaczego? Dlaczego gwałciciel weselny, ten cały muzykant, wyprowadził ją do toalety i sobie odpowiedzieć na takie pytanie, dlaczego do toalety, już powiedzmy kibelka, jak ja nazywam, i dlaczego do toalety damskiej? No ktoś powiedział, no bo akurat w damskiej potrzeba była taka chwili, a nie gdzie indziej. To wszystko, i teraz powiem Wam, właśnie to wszystko on wkalkulował. Dokładnie wkalkulował gwałt swój, ma się odbyć w toalecie damskiej. Mało tego, co się może komuś wydać dziwne, wkalkulował również to, że on chciał mieć świadków. On normalnie wie o tym, że w jego interesie są świadkowie. Ktoś właśnie perfidia. Perfidia tego typu gwałtu polega na tym, że tak jak wspomniałem w poprzednich filmach, również tu on normalnie wkalkulował w to świadków, gdzie nie ma czegoś tak jak normalny gwałt, ale gdzie w tradycyjnym gwałcie gwałciciel robi wszystko, żeby nie było świadków, to tutaj jest odwrotnie. On normalnie robi sobie świadków i to jeszcze uważa, według jego filozofii, niestety dużo ma racji, bo świadkowie nie zdają sobie sprawy z tego, co mogą zerknąć i zobaczyć. Po pierwsze, zobaczcie, on nawet nie zamyka drzwi do toalety. Przecież można wejść do toalety damskiej z tą dziewczyną, z kobietą i zamknąć drzwi na jakąś tam zasówkę, na kłódkę, na cokolwiek, na kłódkę, na zasuwę, na tą chwilę. Tak jest w toaletach normalnych. A on nawet tego nie robi.
No i to zastanówmy się, dlaczego? No bo właśnie chce, żeby ktoś co jakiś czas zajrzał. I druga rzecz, specyfika miejsca polega na tym, że on właśnie, no mógłby do męskiej iść, ale dlaczego idzie do żeńskiej? Może najpierw od damskiej toalety. Otóż on idzie celowo do damskiej toalety, moi drodzy, po to, żeby mieć świadków kobiety. On chce, żeby świadkami tego zdarzenia były właśnie kobiety, nie mężczyźni. Gdyby poszedł do toalety męskiej, no i ja, załóżmy, ja czy tam inny jestem trochę podcięty, jak to na weselu? Prawidłowo. Tu nie ma żadnej winy alkoholu, że ktoś jest w stanie po alkoholu, na lekkim rauszu. Żadna to wina. I otwieram drzwi i widzę zad faceta, który posuwa jakąś tam dziewczynę. No to wiecie, odruch. Odruch jest taki, że zamykasz, no bo przecież nie chcesz być świadkiem tak intymnej sytuacji. No ale wiecie, w kwestii facetów to jest szybko. No, bynajmniej normalnych facetów to by było zaraz. Co ty, facet, wyrabiasz? Co ty w ogóle robisz? Instynkt by się włączył. No dobra, ona chce, ale to tu to robisz. Taki nie włączyło się kwestia buntu mózgowego, że to się dzieje, czyli że jest tam stosunek w toalecie, tylko dlaczego w tym miejscu i w czasie. U facetów przynajmniej ja tak to postrzegam jako facet, byłaby ta chwila buntu. No facet, to nie mogłeś gdzieś wyjść i tak dalej. I o tym wyjściu za chwilę wam powiem. I można, bo zaraz, co ty, gdzie tutaj, wyjdź sobie, idźcie sobie. Jeszcze może bym ich nawet opierdzielił. Dzięki temu uratowałbym, może, nie wiem, może w trakcie przerwałbym to, czy coś takiego. No zawsze byłaby ta, tak bynajmniej ja to analizując, bym zrobił, że większość facetów zareagowałaby w sposób taki, że tak jak powtórzę, nie w sposób tego, że a rób to, co chce ta dorośli jesteś, przypuśćmy, jesteś pijany, rób to, co chce, ale nie tu. No gdzie? Bezczyścicie miejsce, kurczę. To jest wesele. To jest wesele. A nie jakaś dyskoteka. Bo zobaczcie, idą, jaka jest ogromna różnica. Idziesz na jakąś dyskotekę gdzieś i oni tam po tych kiblach tam robią co chcą. Wiecie, nie wnikajmy, czy to była tabletka, może też jest gwałt. Czy to tabletka gwałtu, czy zastąpione zostało alkoholem, ale to jest miejsce publiczne niezwiązane z żadną uroczystością. A teraz wam powiem, dlaczego damską wybiera. Otóż dlatego damską, bo on też wie, że jeżeli kobieta otwiera drzwi, o pardon, przepraszam, tu odwraca się, zobaczyła zad faceta, nic nie mówmy.
Jest to naturalny odruch. I tam na przykład koleżanka idzie znowu, koleżanka, no i ktoś inny, jakaś kobieta, a przepraszam, bo oni tam coś robią. No kto, wie pani, ja nie wiem, no chyba ten z zespołu tam sobie seks uprawiają. No to pierwsze dwie wyszły, no ale ktoś inny za chwilę podszedł, bo one tam wyszły do toalety. Jeżeli na przykład nie powiedziały, no to ktoś też zajrzał. Taki gość to liczył, że przynajmniej go widziało, ja nie wiem, ale co najmniej trzy. Co trzy osoby otworzyły. I każda zrobiła dokładnie tę samą reakcję. Ten sam otworzył, o, a tu wiecie, jedzie klient, tak? Druga rzecz, a dlaczego on to tak zrobił? Dlaczego on to zrobił w tej toalecie? Dlaczego się nie zamknął? Dlaczego chciał, żeby mieć świadków? Bo on dokładnie wie. I kolejny punkt tej specyfiki tego gwałtu, tego cwaniactwa, to jest to, że każda z nich, wracając do stołu weselnego, ona mówi, wiesz co, ale to zdzira, ale to dziwka, która, gdzie tam? To ta, co wiesz, tam było przed chwilą, on ją tam nominował, a teraz ona jest z nim tam w kiblu, kotłuje się z nim, kurwa, i czy mówić się nie chce, dobrze, co to? I każda z nich tak wyjdzie. Perfidia, właśnie brakowało mi tego słowa perfidia. Perfidia. I każda z nich, bo on nie będzie się przejmował, wiecie, ale ktoś od drzwi, to on jeszcze sobie, wiecie, znaczy nawet nie będzie, on pasuje mu, jego goły zad zobaczyły i tak dalej. I każda z nich odchodząc do stołu, załóżmy, że trzy kobiety, tylko trzy, a mogło być więcej. Nie jedna, i na pewno pierwsze, co robi kobieta, z natury rzeczy mówi pierwszemu przy stole. No wiecie, co tam się dzieje i każdy. Już jest ta informacja po cichu, no ale zostawmy to w naszym gronie, co nie? I tych gron jest po kolei, tam ktoś tu, to tam i to wszystko zostaje w gronie. Proszę Państwa, kolejny punkt. To jest właśnie perfidia tego gościa, że on wie, no chyba, żeby akurat miał pecha, ale on też to przewidział, że to będzie na przykład ktoś z rodziny, czyli na przykład jakaś kobieta, no może panna młoda nawet, czy coś, czy świadkowa, wiecie, no, ale raczej on wybiera taki moment, kiedy ci tam może sobie jakieś zdjęcia robią, może coś. To też nie jest głupi, to ten gwałciciel jest cwany. No ale mógłby mieć pecha, ale też się z tym nie przejmuje, bo się zawsze wytłumaczy. Ale on o tym wie. I to nie dociera dalej. To zostaje w własnym gronie, ale już idzie informacja. To nie jest, że ta informacja jest rozprzestrzeniana po 3 miesiącach, tygodniach, latach. Ona już po wyjściu, każda z tych świadków Bo mówimy, to on celowo wybiera, żeby świadka przecież do damskiej toalety nie chodzi facet. Celowo wybiera kobiety. I teraz powiem wam tak. A ktoś powie, no dobrze, no tylko widziały to, co, jaką one krzywdę ponoszą. Otóż, proszę Państwa, no nie ponoszą tej krzywdy psychicznej, co Państwo młodzi, bo oni są najbardziej skrzywdzeni. To ich zbrukane zostało święto, ale to już omówiłem to. Ale ponoszą to, że oni, zostaje to w ich psychice. Może z pierwszej chwili się wkurzają, ale później mogą się, taka kobieta, taki świadek, może po roku, po dwóch, budzi się w nocy spocona, mąż obok. Kurwa, przecież ja byłam świadkiem gwałtu, przecież ta dziewczyna była nietomna, ona nawet nie krzyczała i tak dalej. Nie było widać obrony, co nie? O, nawet to, proszę Państwa, on nawet to robi. I teraz, no i ma stres, no w imię czego właśnie, żebym nie zapomniał. Tej obrony, właśnie. Bo nawet to on przewiduje. I teraz i ona budzi się, ma problem, może musi jakiegoś psychologa, 300 zł za godzinę, a po co jej to? I jeszcze jedno pytanie, a po co świadkowi taka sytuacja? On nie chciał tam być. To już jest dla niego problem. Co on poszedł na wesele zad faceta oglądać? Jak posuwa młodą kobietę? No i teraz pomyślmy sobie tak dalej. No to... A dlaczego? Nie, jest ciepło, lato, a nawet w zimę nie ma problemu. Przecież zespół muzyczny to przeważnie ma busa. Dlaczego on nie wyprowadził kobiety do busa? Zastanówmy się. A nuż on to dokładnie, perfekcyjnie, perfidia, po kolejny punkt, to ja nie mogę wam wypunktować, to ktoś doktorat mógłby zrobić. Polegała na tym, że on nie wyprowadzi tej dziewczyny, na przykład na się poszła, to chodź na świeże powietrze. Mógłby tak zrobić, tak? No nie ma świadków. Czy nie byłoby lepiej? Zobaczcie, nikt nie widzi, a jeszcze z kumplem we dwóch, no bo dziewczyna się źle poczuła, trzeba ją na ławeczkę prowadzić. Zaprowadziliby do samochodu, chłopak by przypilnował, nikt nie widział, on by sprawę w busie by załatwił sprawę, zgwałciłby ją, wyciągnęliby ją, żeby tamtego, posadziliby ją na ławce i wróciliby sobie na salę. Mogliby tak zrobić. Mogliby. Tylko że w busie, czy w takiej sytuacji kobieta resztkami świadomości mogłaby sobie uświadomić, że ją wyciągnęli, zgwałcili. I dlatego widzicie, perfidia, kolejny z punktów polega na tym, że jak on ją zaprowadził do damskiej toalety, to jej podświadomość blokowała nawet ten ratunku. No nie mogła, nie mogła krzyknąć ratunku, bo była w kiblu. Kolejna rzecz. Ona sobie podświadomie zdawała sprawę, że wszyscy ci świadkowie, moi drodzy, każdy, kto wrócił z tej toalety, każda kobieta, która widziała, przypuśćmy, że jest ich trzy, To 20 minut wcześniej widziały mnie pijącą alkohol. Przy ich stoliku, przy stoliku tego gościa właśnie, który teraz ją gwałci w kiblu. I dlatego nie ma winy, zaznaczam, nie ma winy ze strony świadka, że on potępia tę kobietę, bo ona jeszcze 20 minut wcześniej widziała tą kobietę przy stoliku, która piła wódkę i ona nie wiedziała, o co chodzi, że to jest manewr, to z tym, to brudzia z tym, to z tamtym, a on nie pije, albo udaje, że pije. Bo pamiętajcie, gwałciciel nie pije. To jest, to już ja to wiem. Zawsze uważajcie, jak gdzieś na zespołach, jeżeli nie pije, bo słuchajcie, to nie to, że tam od czasu do czasu, ale jeżeli to już jest, wiecie. I ktoś powie, no i właśnie jest pokrzywdzona. I teraz zobaczcie, <clears throat> a powinna może komuś powiedzieć, a kurde, jak się dowie policja, prokurator jak się dowie, że ja widziałam, a nie zgłosiłam. Zobaczcie, aspekt prawny teraz ma. Świadek dodatkowo jeszcze ma głowę zawaloną. Boże, jak się dowie prokuratura i dotrze do mnie, no to ja mam przerąbane, co nie śpisz w nocy, spocona kobieta, znerwicowana, tu dzieci, tu to wszystko. No wyobrażacie sobie? Otóż ja powiem tak, jeżeli spotka normalnego prokuratora, uczciwego, to prokurator powinien jeszcze podziękować. Po wysłuchaniu tego zdarzenia powinien, tak, bo pani prawidłowo zareagowała. Z punktu widzenia socjologicznego i psychologicznego pani reakcja była prawidłowa. Mało tego, dobry prokurator to jeszcze podziękuję. Ja pani dziękuję, że pani po powrocie do tego stołu tej informacji nie zachowała dla siebie, bo mogła pani by zrobić odwrotną sytuację, bo sprawca celowo chciał, żeby pani rozpowszechniała, ale pani mogła powiedzieć tak, nie moja to sprawa, zachowam to dla siebie. A pani na tyle miała odruch szlachetny, honorowy i uczciwy, że pani tą informację, tak jak chciał sprawca, który był przekonany, że to będzie na jego korzyść. Bo pamiętajcie, sprawca, on jest przekonany, że ta informacja o tym jego gwałcie to cały czas działa na jego korzyść. Nie zdaje sobie sprawy, że absolutnie nie. Przynajmniej tak wedle cywilizowanego, normalnego człowieka to absolutnie nie. I także każdy z tych świadków, ja już z góry mówię, nie musi się martwić. Nie musi się martwić, że taka sytuacja, że może prokurator czy coś, no chyba że jest jakiś dureń. Bo taki prokurator, czy nawet policjant powinien podziękować. Dziękuję, naprawdę jest pani odważną kobietą, że pani nie zachowała, powiedziała, obcy ludzie, nie mogła pani się odwrócić, nie widzieć. Bo większość ludzi, tak zwana znieczulica, nie zareaguje, wychodzi i tak dalej.
I tak to jest. I teraz wracając do tej tematy, no i teraz wiecie, jedynymi, którzy mogą mieć pretensje, to znaczy na początku, to są młodzi. I znowu zobaczcie, jaka krzywda stała się młodym, bo oni teraz no już ustalili, kto tam powiedział, co nie, kto to widział. Ktoś się nie przyzna, ktoś powie, że tego, ale dobra, przyznał się. No to wiecie, to młodzi to za telefon, a dlaczego ty do mnie nie przyszłaś? A dlaczego mi nie powiedziałaś? No bo słuchajcie, odruch młody, ja jestem młodym, co nie? Młodym chłopakiem, jestem po 30, przed 30, bo teraz tak jest. No to też miałbym żal do tych świadków. Ale jak ja, ale teraz mówię, bo to oni to zrozumieją za 3, 10 lat. No bo teraz to nie, za 10 lat. Oni nie rozumieją jeszcze teraz po tej informacji, bo się dowiedzieli po 3 miesiącach, po 3 latach. Już tak mówię, sytuacji. I oni mają żal nie do sprawcy, zobaczcie, podświadomość co mówi, nie do sprawcy, tylko do świadka. Nie dzieje się krzywda świadkowi? No jest skrzywdzony w tym momencie. I młodzi też są skrzywdzeni, bo sobie nie zdają sprawy, że to jest tak naprawdę wina tego gościa, ani on zbrukał ich wesele. I teraz widzicie, tak to jest. No z prokuratorem mamy. Co dalej? No bo to właśnie mówię, no świadkowie. Albo taka sytuacja. Albo czy, no dobra, czy zamknęliśmy już listę pokrzywdzonych? No przypuśćmy, że już. Dobra. Wiadomo, ofiarą jest ta dziewczyna, kobieta. Ofiarą są młodzi. Ofiarą mogą się nie zdawać, bo załóżmy rodzice, bo też, wiecie, pierwszy odruch to jest taki, zamieść pod dywan, to jest taki pierwszy odruch. Ale oni są też ofiarami. Oni też wyłożyli masę pieniędzy, przygotowywali się, dbali się. Zobaczcie, już nie chcę, bo kolejnych teraz bym musiał mówić, ale króciutko i szybko. Rodzice młodych też są pokrzywdzonymi. Starali się, przygotowali się, może chodzili na jakieś kursy, ćwiczenia, może coś, może chcieli coś pokazać i tak dalej. No oni są też skrzywdzeni tym faktem. No facet, kurwa, odpierdolił taki numer, przepraszam bardzo, zgwałcił. Całe wesele wie już o tym. Myśmy przygotowywali się 2 lata, wyłożyliśmy tak samo, no załóżmy, pieniądze i tak dalej. No niestety, ale <laughs> no, i to znowu oni, i to jest najciekawsze, że o ile młodzi, powtarzam, to są jedynie dwoje ludzi, którzy mogą mieć pretensje. To są jedyni, którzy mogą pretensje do świadków, tam do tego, no, czy tam do niego, bo chcieliby zapamiętać ten ich piękny, cudowny, jedyny dzień w życiu, żeby to był najpiękniejszy dzień ich życia.
To oni mają prawo mieć żal. Nawet do ludzi, nawet żeby znaleźć tego winnego, wiecie. Gdyby się nie rozniosło, gdybym ja wiedziała, gdyby to, co są, wiecie, no. A wyobrażacie sobie, gdyby wezwana była policja czy coś. No, nigdy takie coś się nie zdarzy, ale przypuszczalnie, no to jakby to w ogóle wyglądało. Ale mówię, zobaczcie, skrzywdzona jedna, dwoje młodych, czworo, jeżeli żyją rodzice, bo czasami są, to już mamy 7 osób. Teraz świadków. Świadkami nawet są ci, którzy nie otworzyli, a doszli do tej toalety. Oni też są skrzywdzeni. No to już wychodzi z 10 osób. I co, zamkniemy tą listę? Proszę Państwa, skrzywdzonymi są również partnerzy. Bo powiadam, przypuśćmy ja idę z żoną na wesele. Ja idę z żoną na wesele i w pewnym momencie żona przychodzi, no albo z partnerką, to jest obojętne. Idę z partnerką, koleżankę, zapoznałem sobie koleżankę, masz czas tego, nie ma nic nas nie łączy. Ale mówię, mam wesele, mam zaproszenie z osobą towarzyszącą. A tym żona tym bardziej. Może weźmy wersję żony. Będzie lepiej. Już nie będę kombinował, bo tak trochę za dużo kombinuję. I żona wraca do stołu i mówi, no kurwa, coś się stało, no. Nie wiem, czy ci to mówić. No przepraszam, jaki jest odruch? Jak zaczęłaś, to mów. No i ona mówi, co widziała. No widziałam zad, kurwa, tego no. Przepijmy, bo to co ta... I ona, wiecie, i ta moja żona opierdziela tę dziewczynę. Zupełnie z perspektywy tego, co zobaczyła, w tej chwili, bo zobaczcie, otwiera drzwi, to jest raz, dwa, no 2 sekundy, trzy. Przepraszam, no maksymalnie 3 sekundy. A lata zmarnowane. I teraz głupi małżonek. <laughs> Druga rzecz, jesteś, czy jeżeli nawet tak, ale jeżeli nawet tak zrobi, spożywał alkohol, bawił się, usłyszał, że jest seks dorosłych ludzi, nie zna szczegółów, miał prawo się z tego śmiać. Brutalnie wam powiem naprawdę, bo zobaczcie, tu nie ma, ten gwałciciel robi to w taki sposób, że to zdarzenie obraca się w zwykłą taką, prawda, orgietkę, w zwykły taki seksik, niewinny. I ja przy stole i takich młodych małżonek w pierwszej chwili to cię może normalnie, wiecie, wzruszyć ramionami się nawet z tego roześmiać. Niezła biba się tutaj odgrywa. Bo nie zna szczegółów. Bo nie wie, co tak. I ja wchodząc w specyfikę takich ludzi, ja bym się wcale nie dziwił, gdyby przy tym stole był jeden wielki brecht. Normalnie. I to nie jest ich wina. Zaznaczam, bo nie znają specyfiki tego gwałtu.
I teraz, no ale widzicie, tu przy stole jest fajnie, fajnie, ale mija rok, mija dwa, młoda, no, gdyby to weźmy, już nie będę o nich, ale na przykład ja jestem. I ktoś dzwoni do mojej partnerki i mówi, po coś ty tam przyjechałeś, no a przypuśćmy żony, no i niech już skupmy się, że jest to żona. Wiesz, a po coś ty to rozgłaszała? Trzeba było przyjść do mnie i tak dalej. No to jeżeli to zrobią młodzi, powtarzam, to ja im wybaczam, bo no wiecie, ja się nie pchałam na to, ja poszłam na wesele bawić się, a nie oglądać takie sceny. Ja nie poszłam na wesele, gdzie oczepiny miały obfitować w gwałt. Natomiast <laughs> jeżeli by do mnie zadzwonił na przykład ojciec albo teść, albo ktoś tych młodych, no to chłopie, chłopie, ogarnij się, a jak nie potrafi, a jeżeli masz taki sam charakter jak ten facet, któremu żeś zapłacił, to się nie odzywaj. I brońcie, a jeszcze raz zadzwonisz do mojej żony, załóżmy, i będziesz miał do niej żal i pretensje, to uważaj, bo ja zgłoszę na prokuraturę. I nie będę się psztykał. Idź w swoją stronę, gdzie się wybrałeś, bo jeżeli ty sobie nie zdajesz sprawy z tego wydarzenia, tylko jeszcze masz pretensje, bo mówię, do mojej żony? A czy ona chciała? Nie po to poszła na wesele, żeby oglądać zad jakiegoś skurwiela. Przepraszam, że niosę. Bo mówię, gdyby to nam jakie... Bo mówię, młodzi mają prawo. Powtarzam, młodzi mogą dzwonić, opierdzielać cię. Musisz czasami, jeżeli by się takie stało, sytuacja wam zdarzyła, zagryźcie się w język, nie odzywajcie, trudno, wysłuchajcie, nic więcej. Ale jeżeli to robi rodzic, to nie pozwólcie sobie pluć w twarz. No na przykład, o, wina kolejna świadka. Nie wina, krzywda świadka. No świadek 2 lata nie spała, bo widziała ten zad tego, to wszystko. Już wie, o co chodzi, co nie? No dobra, musi iść teraz do jakiegoś tam psychiatry czy kogo. No już nie chcę, ja nie polecam tych ludzi, powiem szczerze, nie. No ale załóżmy, no nie ma gdzie, musi iść, czy tam do psychologa, czy do hipnoterapeuty. No to ten by jej pomógł, ale dobra, nie o to, nie ma tu reklamy. Chodzi o to, ale dlaczego nam płacić ma 300 zł za godzinę? To po pierwsze, z jakiej racji? Druga rzecz, i tu się kłania kwestia prawna, idzie do takiego, no i no co tam, z czym pani przychodzi? No tak, no byłam tam 2 lata temu byłam na weselu, nie mogę spać po nocach tego, no ale o co chodzi? No i no, mówi pani szczerze, bo czasami, bo tak jest. W takim gabinecie, jeżeli jesteś nieszczery, to nie chodź, bo darma twoja wizyta. Musisz być szczery. Jeżeli jesteś szczery, wtedy ten, załóżmy, że trafia na dobrego specjalistę, to on ci pomoże. No ale co, ale w jakiej sytuacji specjalista jest postawiony? Zaraz, zaraz. To pani mówi, że taka sytuacja. Czy ktoś to zgłosił organom ścigania?
To ja już ostrzegam, bo zobaczcie, w jakiej sytuacji jest świadek. No, świadek w tym momencie zataja bardzo ważną informację. Bo już pani sobie zdaje sprawę, co się wydarzyło. Zobaczcie, jaki stres. I teraz idź do fachowca i licz się z tym, że ten fachowiec być może ma obowiązek po usłyszeniu danego przestępstwa, ma obowiązek zgłosić organom ścigania. Ja się śmieję z tego, ale zobaczcie, jak to się wszystko komplikuje. Jak to wygląda? To jest dramat dla świadków. Ja już mówię, ja współczuję świadkom, żeby była jasność. No i dobra, czekajcie, ile tu mamy? O matko, 24 minuty. Dobra, kończymy. Dobra, to jeszcze taki epilog na koniec wam powiem, już żeby, bo już tak za długo się rozgadałem. Czy to jest koniec? Ktoś powie, no to już żeśmy zamknęli listę. Czyli tak mamy zgwałcona kobieta, zranieni strasznie młodzi, rodzice tak samo, świadkowie, partnerzy tych świadków. Proszę Państwa, nie koniec. Bo proszę Państwa, teraz już mówię, nie jest syf, a kwas. Każde spotkanie świąteczne i tak dalej, i tak dalej w przyszłości będzie obfitowało w to, że będzie ta dyskusja. Aha, to na ich weselu tam wiesz, tam wyciągnął ten, co grał, czego. A jeszcze jedno, widzicie, nie za... Dobra, trudno. Polecimy jeszcze dalej, proszę Państwa. Ja wspomnę Wam o krzywdzie młodych jeszcze, bo w takim razie zapomniałem. Zobaczcie, mają film z wesela. Minęło 3-5 lat, a obejrzymy sobie nasze wesele. I teraz postawcie się w ich sytuacji. Tej, dla mnie to w tragicznej. Dla mnie osobiście, jak ja to według mojej analizy, że włączają film i 60% pierwszego planu to wypełnia kto? Jak myślicie? No wypełnia ten, przez którego mają zmarnowane pierwsze lata swojego małżeństwa. Jak taki film w ogóle oglądać? Wiecie? <laughs> Ja do tego takiego oglądania filmu, że na przykład ktoś... Pamiętajcie, ja się nie śmieję z tego zdarzenia, tylko z tej całej specyfiki tego zdarzenia, tego dramatu. Bo to ciężko to określić. Ale no, ktoś przyjechał do ciebie, o pokażcie jakieś tam, nie było kogoś na weselu, po paru latach, a chciałem obejrzeć film z wami. I tak, ktoś siedzi, nie wie nic, załóżmy. I ty siedzisz obok, a co wy tacy markotni? To tacy byli tak fajne, takie piękne wesele. O, a on jak, kurczę, jak świetnie prowadzi. Wyobrażacie sobie, a wy siedzicie i nic nie możecie powiedzieć. Bo ja bym nie, no ja bym, akurat tu bym już po fakcie, bo już mówimy, że to się wszystko rozegrało na lewo, na prawo, nieważne. Ale dramat młodych straszny, naprawdę straszny, straszny i krzywda wielka dla młodych. Bo mówię, to ona, ja mówię, kobieta plus te dwie osoby są najbardziej, ale mówię, później wszyscy, kwas w rodzinie, Jechać na święta, nie jechać, będą nas obgadywać, spotkają się przy stole, nie spotkają, będą dyskusje, może nie na temat, może będą udawać, może to, bo wiecie, to z czasem, proszę Państwa, to z czasem zniknie, ale to może jakieś co najmniej z 3-5 lat trwa. Już w szóstym roku to już wszyscy zapomną. Znaczy wiecie, jeżeli to zostanie zamknięte prawnie, to się rozmyje, bo wszyscy z czasem, a jeszcze może być sytuacja, jeżeli prawnie taka sytuacja zostanie dobrze zakończona, to sobie jeszcze wszyscy piątkę przyłożą na koniec. Powiedzą, że tak, byliśmy szczerzy, byliśmy uczciwi. Jeżeli nie, może to się wlec, wlec i wlec. Także tak. Dobra, było długo, trudno, przepraszam. Zamykam tą serię. Na koniec jeszcze już raz wspomniałem o epilogu, to powiem Wam, że te moje filmy to można było wrzucić właśnie. Nigdy tego nie robiłem. Nigdy przez 10 lat nic nie polecałem, nigdy. Nigdy. Żadnego filmu. To są moje sprawy. I widzowie, którzy chcieli słuchać jakichś dziwnych historii, załóżmy, to była wąska grupa ludzi. Natomiast to polecam, jeżeli ktoś chce, nie wiem, nawet zastanawiam się, może skleję to w jeden jakiś wielki, dwugodzinny film, wrzucę. Instruktażowy. Może to wiecie, takim nastolatkom 17 lat, 18, kiedy już dziewczyna wchodzi w ten etap dorosłości, wyjścia z domu, pojechanie na studia i tak dalej. A czekajcie, a czy ja mówiłem już o tym właśnie zdarzeniu z dziewczyną, ze śmiercią dziewczyny? Dobra, bo to widzicie, tak to tam jest. Poruszyłem to, co najważniejsze. Ja chciałem w tym filmie poruszyć właśnie kwestię świadków, krzywdy świadków, którzy nic złego nie uczynili i nie pchali się wcale, żeby być świadkami. Natomiast zostali, powtórzę raz jeszcze, oni zostali świadkami celowo zrobionymi przez tego bandytę. Dobra, narka, trzymajcie się.